Z wykorzystaniem Twojej witryny SharePoint możesz stworzyć portal publiczny, który będzie widoczny dla wszystkich użytkowników internetu. Możesz na nim zamieszczać dane firmy, a także informacje, które przydadzą się jej klientom. Aby przejść do takiego portalu, w adresie na koniec nazwy Twojej domeny dopisz myślnik public. Tą witrynę możesz dostosować do swoich potrzeb. Pierwszą rzecz, którą możesz zrobić, to kompletnie zmienić wygląd tej strony z wykorzystaniem jednego ze zdefiniowanych szablonów. Aby to zrobić, wybierz zakładkę Witryna, a następnie wybierz Zmień wygląd. Ujrzysz listę szablonów, które możesz zastosować do swojej strony. Wybierzmy na przykład ten szablon. Możesz go dostosować do swoich potrzeb. Przeciągając obraz tła w to miejsce, możesz zmienić tło strony, możesz wybrać inny schemat kolorystyczny, możesz wybrać układ witryny, czyli definicję, w którym miejscu pojawią się poszczególne elementy, na przykład układ Berlin, wyświetla menu oraz pole wyszukiwania po lewej stronie. Na koniec wybierzmy krój czcionki. Po zastosowaniu zmian możemy wybrać przycisk Przetestuj. Po chwili widzimy efekt zmian. Jeżeli nam się podoba, wybieramy przycisk Tak, zachowaj projekt. Poza tymi elementami, które zmieniliśmy do tej pory, możemy także edytować tytuł strony. Możemy zmienić jej logo. Możemy wybrać obraz albo z komputera, albo już wysłany do programu SharePoint. Po załadowaniu obrazu wybierz OK. Witryna zawiera zestaw linków, które odnoszą do różnych podstron. Jeżeli dodasz nową stronę, przechodząc do zakładki Strona Nowa, ta strona doda się do głównego menu. Utwórzmy taką stronę. Po chwili będzie ona widoczna i możemy dodać jej zawartość. Aby zaakceptować tę treść witryny, wybierz Zapisz i opublikuj. Nowa treść będzie widoczna, a jak zobaczyliśmy przed chwilą, strona została dodana do głównego menu. Możesz także edytować inne elementy strony na żywo podczas jej wyświetlania. W tym celu wybierz zakładkę Witryna, a następnie edytuj elementy witryny. Teraz każdą treść i każdy element na stronie możesz zmienić według swoich potrzeb. Zróbmy to na przykład ze stopką. Po tej zmianie dane zostają automatycznie zapisane. Na koniec zaawansowani użytkownicy mogą zmodyfikować arkusz stylów, który umożliwia całkowitą zmianę wyglądu strony oraz maksymalne dopasowanie jej do potrzeb firmy. W tym celu wybierz Edytuj arkusz stylów. Następnie w edytorze wprowadź odpowiednie zmiany i wybierz przycisk Zapisz i opublikuj.